To Mobile Legends!
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Państwem z tej strony oczywiście Nosorożec Nosey i dzisiaj chcę Wam pokazać coś z Mobile Legends, bo tak, bo na tym kanale chciałbym, aby pojawiały się też filmy z innych gier.
Seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
No bo kurde, ile można grać w League Legend, musicie mnie zrozumieć.
You're still a long way from beating me.
A kurde, pomijam już to, że to też jest taka Liga Legend, ale na komórki, ale przynajmniej jest tu kupa czempionów, którymi ja nie grałem i to jest dla mnie nowość.
I have special attack techniques.
Dzisiaj mój nowy main, którego kupiłem i zagrałem nim ledwie dwie gry. O, co to jest w ogóle? W każdym razie Michał Tarociarz w Mobile Legends.
Ha! Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
Czy ty to rozumiesz? Michał Tarociarz, znaczy taki w sumie dziecięcy Michał Tarociarz, bo w Lidze Legend jest dorosły. Nie wiem w ogóle, czemu ja mam tak mało HP.
You're still a long way from beating me.
Nie wiem, czy to był last hit, czy nie. W każdym razie dziwne skille. Pierwszy raz widzę. Ale ja tej gry za bardzo nie znam, więc wiesz, jak jest. Rozumiesz, chłopie. Dobra. Michael.
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
Dawaj tutaj trochę pusza uskutecznijmy. Michael Tarari. I teraz tak, ja nie pamiętam moich skilli, bo ostatni raz grałem w tę grę trochę jakiś czas temu.
I'm the best at being handsome. <laughs>
Dobra, czekaj, poobijajmy ich trochę. Mam takiego kloca przed sobą, a ja wszystko biorę na klatę.
First blood!
Jak masz kloca, to bierz na kloca, a nie na klatę.
I have special attack techniques.
Aż mi się przypomina jakiś stary filmik, gdzie był żart z klocem na klatę. Coś takiego było. No i co ja zrobiłem?
Bring on the magic feast.
Boże, ja jestem... Naprawdę jestem tragiczny na razie. Ja tylko przyjmuję obrażenia, pomimo tego, że się z nikim nie biję.
I have special attack techniques.
Dobra, więc tak, więc mój pierwszy skill widzę, że muszę go po prostu nakierowywać.
Turtle resurrecting soon.
Masz, uleczę cię trochę. O, bo.
Hey, don't touch the hair.
Jak to zrobić? Tak, już mamy tutaj wiadomości od mojej kobiety. Niestety nie przemyślałem jeszcze tego, jak to wszystko zrobić, żeby się nie pojawiały w trakcie filmu.
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
Także, no, musicie mi wybaczyć. Mam nadzieję, że nie zobaczymy niczego intymnego na tym materiale. Póki co, chciałbym, żebyśmy zobaczyli, jak wygrywam, ale widzę, że tak gram tą postacią, że w ogóle nic nie robię.
Ha!
Także to będzie ciekawe, bo przynajmniej zobaczycie, że...
<laughs> You're still a long way from beating me.
Jezu, jaki zasięg słaby. Muszę chyba robić blinka i dopiero to robić. No tak, to jest to, to jest to.
Hey, don't touch the hair.
Dobra, spróbujmy. No to ale... Mimo wszystko trochę muszę podejść z tym blinkiem. Dobra, ulti jest chyba najłatwiejsze do trafienia. W teorii, z tego co pamiętam.
I'm the best At being handsome.
No ale jest the best at being handsome i to jest najważniejsze. Dziecko małe z kapeluszem i ono chce być handsome. No po prostu. Po prostu, kurde, śmiech na sali.
You're still a long way from beating me.
Dobra, idziemy sobie w AP. Bo skoro nie trafiamy. O, patrz, dobra, to już był jakiś progres i mogę zrobić tak.
Bring on the magic feast.
A, już rozumiem pewne rzeczy. Mały Michał Tarociarz, małe dziecko, ale się nauczy. Na razie przegrywamy, jest 0-1.
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
Ale nie dzieje się za dużo na tej mapie, trzeba przyznać. Zobacz, co zrobię, pa. Nie wiem, czy dobrze robię, ale chyba tak.
You can't hide from my attacks.
You have slain an enemy.
No i kurde, galante, bo jest kill. Ten rycerz mój tutaj, on zobaczył, co się dzieje i on podjął kroki. I to było dobre.
I'm the best at being handsome.
Ej, gdzie? Nie w tę stronę. Czasem za bardzo ufam tej grze i ona robi rzeczy.
An ally has been slain.
To się pozwala mi robić rzeczy. Wiem, że ten heal był słaby, ale. Co to? To ja jestem przecież. Przecież to jestem ja. Jaki silny. Silniejszy niż ja, ja tak nie potrafię tankować.
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
Zobacz, on w ogóle nawet blinkuje lepiej ode mnie. No, Ryszard, rycerzu, mamy problem.
I'm the best at being handsome.
Skopiowali mnie, czyli naszego najgorszego gracza. Mamy przesrane.
I have special attack techniques.
A. Ogólnie mam taki wewnętrzny problem z tą postacią.
Our turret has been destroyed.
A mianowicie polega on na tym, że mam takie poczucie, że to moje Q to powinno być przechodzić przez miniony.
Hey, don't touch the hair.
Dobra, teraz chwila przerwy.
Only one as handsome as I worthy of such beautiful magic.
Tam ktoś gankuje, a ja akurat, kurde, muszę podetrzeć dupala. Czekaj, bo.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Kurde, no.
I have special attack techniques.
An ally has been slain.
Zasłaniają te miniony, nie da się strzelać tam. Dobra, regen. Ale gdzie jest Ryszard?
You're still a long way from beating me.
On poszedł sobie.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Nie wiem, chłop, kurde. Zobaczył, że jestem tak słaby, że aż podszedł i się wywalił.
Our turret is under attack.
Bring on the magic feast.
Aj, ten twój skill to ma zasięg. Dobra, spokojnie. Pamiętajmy, jak nie strołuję przewagi.
You're still a long way from beating me.
Znaczy, jakiej przewagi? Chodzi mi o to, że Snowball, tak? Grałeś w Lola, wiesz, o co chodzi. W sensie mówię teraz sam do siebie. Wiem, to bardzo dziwne.
Bring on the magic feast.
Ale spokojnie, jestem w rękach specjalisty, moja kobieta jest psychologiem.
Dobra. <clears throat> Teraz powalczę. Zobaczę, czy faktycznie jestem, kurde, coś wart. Patrz, robię teraz tak. Robię tak i robię tak.
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
Killing spree!
Dawaj następnego! Ty tam!
You can't hide from my attacks.
Jak ja nic mu nie robię.
An ally has been slain.
Czekaj, ja jeszcze walczę.
I'm the best at being handsome.
An enemy has been slain. Shut down!
Ja zginąłem od siebie.
Our turret has been destroyed.
Ale Ryszard się odnalazł. Ryszard się odnalazł i przyszedł mi z pomocą. To dobrze. W każdym razie mam 3-1 i pomimo tego, że gram jak totalny cycuch i mam takie poczucie, to na tle mojej drużyny chyba radzę sobie najlepiej.
Our turret is under attack. Our turret is under attack.
Tracimy turety i to nie jest dobry znak,
You can't hide from my attacks.
ale może coś tutaj jeszcze ugramy.
An enemy has been slain.
Nie do końca rozumiem, jak działa moje ulti, bo nie przeczytałem, czy ono daje jakiś debuff,
Enemy killing.
czy co tam się dzieje.
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
A on ma te... On ma hooki.
Eh?
Aha, ja powinienem bardzo blisko podchodzić z tymi kartami, bo one wszystkie zadają damage. Prawda? Czy nieprawda?
Our turret is under attack.
You're still a long way from beating me, huh? Huh.
Our turret is under attack.
No dobra. Tylko że robią split push, a my gankujemy.
Hey, don't touch the hair.
An ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Ej, gdzie jest mój kap... A, to tam było do cofnięcia, okej.
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
Doż ty!
Our turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Wykiwałem go, jak ma...
Has been destroyed.
O kurde, sam siebie wykiwałem teraz.
I have special attack
Our
Ale grubas.
technique.
inhibitor turret is under attack.
Your
Has been destroyed. A turret.
Dobra, powiem wam, że ja nie wiem, co tu budować.
You can't hide from my attacks.
O Jezu, teraz muszę unikać graba. Grabarz warty świeczki.
Hey,
O panie!
Initiate retreat.
O panie! O!
O!
The magic feast!
Jak stąd wyjść? O nie!
Enemy rampage.
Kurde. Cholercia, to będzie ciężkie, to chyba będzie przegrane. Ja w ogóle nie zadaję im obrażeń.
Our turret is under attack.
Może powinienem iść 2D.
Our turret has been destroyed.
Jak prawdziwy Michael Tarari z League of Legends. Może to jest właśnie ten ukryty build, którego tu nikt nie rozumie jeszcze.
Shut down. Enemy double kill.
Ale nas jadą. Kurde, 602 ma ten chłop. Dawać, chłopaki, co wy stoicie?
Under attack.
Touch the hair.
Do obrony!
Our turret has been destroyed.
O, za blisko podszedłem. No ten chłop jest taki gruby,
Enemy godlike.
że to się nic nie da zrobić. Jak nas zgrabuje. Jakiś przerażony jestem, jak na to patrzę.
Our base is under attack.
Bring on the magic feast!
Enemy
Zobacz. Ja nawet jak blinkuję, to on mi to przerywa. To jest złe. Ten gruby. Pokaż go. Ja powinienem mieć jakąś penetrację na niego, bo on jest po prostu niezniszczalny dla mnie. No cóż. Chyba po prostu są lepsi. Ale wiecie, co zrobię? Zagram jeszcze jedną grę. I spróbuję się odbić. Teraz, kiedy już zobaczyłem, jakie mam skille i się trochę przyzwyczaiłem. Bo wiecie, jak to jest, jak człowiek nie gra codziennie w tę grę, to troszkę się odzwyczaja. Także don't you worry i let's go. Patrz, skrzynię sobie otworzę i jestem szczęśliwy. Nawet ktoś, kto nienawidzi policji, mnie zaczął obserwować. A może właśnie lubi policję i może chce uprawiać z nią stosunek, no o to chodziło. Może to jest taki fetysz.
Time for me to make my entrance.
66,7% wygranych to nie jest dobry znak. Czuję, że mój Michael Tarari pozostawia wiele do życzenia. Ale o to w tym wszystkim chodzi, żeby się nauczyć. Dobra, zobaczmy, czy ja tu coś mogę wziąć fajniejszego niż to? Może paraliż? Ale nie za bardzo umiem z tego korzystać. No, ciężkie dylematy, ciężkie. Ale mamy Polaka w teamie, który jest na jakimś Lisinie. A ja jestem dzieckiem Michaela Tarociarza. To dlatego, że to dziecko Michaela Tarociarza, to dlatego nic nie zadaje. Pewnie tak.
No ale dobra. Dajmy sobie drugą szansę. Zobacz, jaki tam śpiewak jest. A to u nas jest ten śpiewak. Tam jest bez skina. Ale tam za to jest zabójca smoków Tigreal S10. Ja w poprzednim sezonie rankingowym dostałem skina. A to dlatego, że wykierowałem się do arcymistrza tą postacią, która jest darmowa, czyli tym Xizao, co przed chwilą wykierował. To znaczy, ja nie wiem, czy on wykierował, bo w sumie ten gruby był taki niezniszczalny. W każdym razie nie wbijałem nic wyżej, bo czekałem na Dagmarę, która nie chce ze mną grać.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Co zrobić w takiej sytuacji? Dawaj z tym, ze śpiewakiem idziemy na linię.
Smash them!
Moc magiczna tym razem.
Deploy!
Teraz stawiam na damage. Teraz będę bił. Jak się nauczę grać w tę grę, to będę sam robił buildy.
You're still a long way from beating me.
<laughs> Ale na razie robię to, co jest polecane przez pro. Także tak wygląda moje granie na razie. Póki co, Michael Torari tutaj podchodzi. Co to jest? To jest małpiszon. Rzuciłem moimi kartami
Hey, don't compare.
i będę puszował. Zobacz, teraz przynajmniej coś tam strzelam. Czy to jest prawdziwe? To nie jest prawdziwe.
You can't hide from my attacks.
Ej, nie tu. Z tego żyjątko powstało.
I'm the best at being handsome.
Dobra. To żyjątka powstają z tego. On mikrofonem będzie rzucał ten nasz. Fajnie.
You can't hide from my attacks.
Dobra. Czy to jest prawdziwe? Nie.
I have special attack techniques.
Zobacz, teraz ich bijemy. Może to dlatego, że ten śpiewak jest taki wyjątkowy.
First blood!
On jest naprawdę wyjątkowy!
An ally has been slain. An ally has been slain.
Dobra, żartowałem, nie jest wyjątkowy. Nie mogę się przyzwyczaić do tego panelu atakowania.
You can't hide from my attacks.
Bo teraz mogę sobie wybierać, co atakuję, czy czempiona, czy miniony, czy co. No i przyznam szczerze, że się nie mogę przyzwyczaić. Ale to dlatego, że za mało gram.
I have special attack techniques.
Wukong, przestań! Ej, co? Przecież nie możesz mnie widzieć w krzakach. Głupie.
You're still a long way from beating me.
O, patrz, co on robi, ja też chcę. <laughs> Nie wiem, czy nie dobiłem mu tego. Czekaj, bo go biją.
An ally has been slain.
Nie, dobra, on jest śpiewakiem, ja rozumiem. On jest śpiewakiem, pięknie śpiewa, ale to jest nie w porządku, co robi.
I have special attack techniques. Huh. Hey.
Kurde, Michael, jak tutaj grać?
Huh. Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
Penetration magiczny. <clears throat> Zostawił mnie, on poszedł dżunglować, bo wie, że nie ma szans na linii. Najgorsze jest to, że ja tym bardziej.
You can't hide from my attacks.
A to dlatego, że oni są, kurde...
An enemy has been slain.
Oni się klonują, no. Weź to zabierz!
Only one as handsome as I is worthy of such.
Double kill.
Dobra, będę spamował manę, żeby to zabić. Z tego względu, że po prostu, no, muszę odpuszować jakoś.
I'm the best at.
Your team destroyed a turret.
Co to ma być?
I have special attack technique.
Sprzedałem gościowi lepa za zero. O!
Bring on the magic feast.
Co tu robić?
Request backup.
Request backup!
You can't hide from my attacks.
Ja nie wiem, King Konga złego chyba zaciapciałem.
Mega kill. Double kill.
Który King Kong jest prawdziwy? Chyba tamten.
Hey, don't touch the hair.
No to był prawdziwy chyba. Dawaj King Kong!
You're still a long way from beating me.
Masz jakiegoś slowa mu daj. Kiecio, nie pisz teraz.
Your team destroyed a turret.
Ech.
I have special attack technique.
Co tak biegałeś po naszym lesie, a teraz do tureta przytulony?
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Hey, you're still a long way from beating me.
An enemy has been slain.
Jakie absorbować? On cały czas absorbować. O, kurde.
You can't hide.
Double kill. An ally has been slain.
<laughs> Huh.
Ciężko.
Hey, only one.
Ciężko, ciężko.
Kill.
Powiem, że nie do końca wiem, jak to ciapciać. Dobra, zobaczmy, może to jest coś... A to nic nie zadało.
I have special attack techniques.
No muszę uciekać, nic nie zrobię. A ten małpiszon co on robi? On sobie dżunglę czyści, jak nam turet zabierają.
Our turret has been destroyed.
Bring on the magic feast!
No, sytuacja podobna, z tą różnicą, że nasz Polak na topie sobie poradził. Także w tym meczu prawdopodobnie nam się coś uda. Ale przyznam szczerze, że ten małpiszon w przeciwnym teamie to jest strasznie niekorzystny dla mnie, bo ja nie wiem, jak ja mam strzelać przez te klony.
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
One się pojawiają i ja muszę je targetować, bo są najbliżej.
Your team destroyed a turret. Godlike.
Dosko.
Hey, don't touch the hair.
Our turret is under attack. An ally has been slain.
Dobra, będę puszował tymi kartami. Żebyśmy zyskali trochę mapy.
You can't hide from...
An enemy has been slain. Retreat.
Zobacz, mam szybszy atak speed.
Legendary. Initiate retreat.
Hey, don't touch the hair.
Dobra, ja powinienem też dżunglę czyścić.
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
Tak też zrobię. Aha, to jest chyba tak, że jak trafią te moje karty wszystkie,
I'm the best at being handsome.
to mam chyba jakiegoś atak speeda. Zobacz, jak szybko.
I have special attack techniques.
Idziemy dżunglę zrobić.
Enemy has been slain.
Ta fala jeszcze będzie szła kawałek.
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
Beautiful magic. No piękna magia, zobacz.
Hey, don't touch the hair.
Dobra. Teraz tak, chwila. Teraz chwila przerwy na reklamę.
The enemy has slain the turtle.
No dobra, koniec przerwy na reklamę.
Only one as handsome as I.
An enemy has been slain.
Mam nadzieję, że reklama jest na tyle dobra, że zasubskrybujecie mój kanał.
An ally has been slain.
I'm the best at being handsome.
Jezu, jak ja tak speed miałem. I teraz tak, mógłbym tam pójść do nich, ale
You're...
ja tak sobie myślę, że ja teraz urosnę dzięki temu, że tu jestem. I będę w stanie lepiej walczyć.
Double kill. An enemy has been slain.
Wezmę to.
Bring on the magic feast!
Launch attack!
Ja już nawet nie kajtuję, ja po prostu to tankuję.
I'm the best at being handsome.
Dobra. I tam jest jakiś chłop grający babą. Ja nie do końca wiem.
I have special attack techniques.
Dobra, poszedł sobie. To teraz będzie push. Pyk.
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
You destroyed a turret.
O, co to jest?
I have special attack techniques.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Uch.
You have been slain.
Kurde blade.
Initiate retreat.
Powiem tak, gdybym tak nie zużył tego jumpa, w sensie tego blinka, którego zrobiłem na początku ze strachu, to myślę, że byłbym w stanie go zabić. A to jest ich najsilniejszy człowiek. A u nas najsilniejszy jest Polak. Ja wierzyłem w niego. Ja wiedziałem, że polski Lee Sin to jednak jest najlepsza rzecz.
Lord resurrecting soon.
Co oni tu robią?
Initiate retreat.
To jest ten śpiewak, co nas oszukał.
Double kill.
Zobacz, ten śpiewak teraz kieruje. To ja idę dalej robić golda.
Our turret has been destroyed. Triple kill. Shut down.
Bo co mi to da w sobie, że ja pójdę tym midem?
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
Dawaj, puszando szybkie.
An ally has been slain.
Panowie, nie łamcie się. W sensie nie załatwiajcie się tam. O, coś się dzieje chyba. I znowu panika.
I have special attack techniques.
Ej, wyssanie życia jakieś. Dobra, biorę to. To brzmi dobrze.
Huh. You're still a long way from beating me.
Za bardzo ich nie widzę, dlatego nie chcę jeszcze za bardzo wychodzić do przodu.
An enemy has been slain.
O, widzę ich! Są na lordzie! Muszę iść.
You can't hide from my attacks.
Tylko pytanie, czy botem, czy... Nie, tam idę.
I'm the best at being handsome.
Tutaj jeszcze szybkie puszando leci.
Shut down.
Halo, dzień dobry! Nie wiem, po co tu jestem, ale chciałem, żebyście wiedzieli, że jestem z wami. A powiem wam, że w tej grze czuję się jak totalny noob.
Your team destroyed a turret.
Naprawdę. Zwłaszcza tą postacią.
An enemy has been slain.
Uff!
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic. I have special attack techniques.
Ja go tu chłopa szukam.
You have slain an enemy.
O, zabiłem! Dawaj kolejnego!
Ha! Bring on!
An enemy has been slain.
Dobra, trzeba tutaj kartami rzucać. Mana mi się regeneruje przy tym, czy nie?
Only one as handsome as I is worthy of such beautiful magic.
Mam nadzieję, że tak. No co robimy? Mów, ty jesteś carry.
Bring on the magic feast!
Tak, rzucam tymi kartami,
Ally has slain Lord.
Hey, don't touch the hair.
że też mi ich nie szkoda. W sensie tych kart. Bo tych chłopów to mi nie szkoda. Zasłużyli sobie.
I have special attack techniques.
Całe życie mówili o nas złe rzeczy. To ja robię jakiś damage.
Ha! You can't hide from my attacks.
An ally has been slain. Launch attack!
Dobra, i teraz...
Bring on the magic feast!
Czuję, że w nas wjadą zaraz. Już jest ten chłop taki, co tam biega po bokach. Egzotyczne wiertło kupiłem.
I have special attack techniques. Ha! You're still a long way from beating me.
Jak z karabinu tymi kartami rzucam.
An ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Kurde.
I have special attack.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Mam coś!
An enemy has been slain.
Macie heala!
Accomplished.
O!
Double kill. Your team destroyed a turret.
Chyba ten adekery jednak troszkę bije. A ja nie wiem, czy tu zostać, czy...
Killing spree.
Powinienem chyba tutaj pójść.
Your team destroyed a turret.
To się samo skończyło, ja tam mogłem zostać. No, powiem szczerze,
Victory!
że nie czuję, żebym dobrze grał tą postacią, co zresztą widać.
Ale jest to postać, którą na pewno będę chciał się nauczyć grać. Chociażby dlatego, że to Michael Torari. Fakt jest taki, że fajnie, fajnie się w to gra, naprawdę. Tylko czuję się jak totalny noob, ale gra jest fajna, także polecam. Hajsu trochę zrobiłem, coś tam zabiłem, jestem szczęśliwy. Chociaż sądząc po moim emblemacie za udział w walce, no to niestety nie popisałem się. Ale za to nasz Polak tutaj wykierował i pokazał klasę. Fajnie. No dobra. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę, żegnam się z wami i do następnego. Cześć!